Dobra, Kuba, nagrywamy. Cześć, mistrzu. Witam Cię na, na Podatki w szklance. Ja jestem Wojtek, prowadzę biuro rachunkowe, a Ty jesteś mistrzem, bo prowadzisz działalność gospodarczą w naszym ukochanym kraju. Dziś przy szklance wyjątkowego panamskiego soku jabłkowego porozmawiamy o czymś, co na pierwszy rzut oka wydaje się prostą i korzystną formą opodatkowania, a mianowicie o ryczałcie od przychodów ewidencjonowanych. Chwytajcie kubki z kawą, czy z sokiem jabłkowym, albo z herbatą, czy tam co macie pod ręką i zanurzmy się w świat podatków. To co? Zaczynamy! Więc <clears throat> co to jest ryczałt ewidencjonowany? To jest bardzo fajna, bardzo prosta forma opodatkowania. Płacisz procent od przychodu bez względu na poniesione koszty. Może być tak, że ze względu na jakieś tam nieprzewidziane koszty nie będziesz miał pieniędzy, ale podatek trzeba będzie zapłacić. To jest taki dosyć niewygodny, dosyć niewygodne. Tym niemniej płacisz procent w zasadzie od przychodu. Brzmi prosto, nie? Ale diabeł tkwi w szczegółach. Dobra, przechodzimy do sedna, do pułapek, na które możecie trafić, wybierając ten sposób opodatkowania. Pierwszy i najważniejszy to wynika z samej konstrukcji podatku. Nie możecie odliczyć kosztów uzyskania przychodów. Żadnych kosztów. Więc jeżeli planujecie inwestycje, jeżeli wasz sposób działania generuje dużo kosztów, to prawdopodobnie nie jest to podatek dla was. Ale, ale tak jak powiedziałem, to wynika z samej konstrukcji podatku. Nad tym w tej chwili się nie będziemy rozwodzić. To, to nie jest pułapka. To jest normalne. Teraz to w takim razie, jakie są pułapki? Pierwsza z pułapek, którą Wam życzę, to jest przekroczenie limitu przychodu. Taki limit, limit to jest dwa miliony euro. W tej chwili, w tym roku, ono jest przeliczone na dziewięć milionów dwieście osiemnaście tysięcy złotych. Więc po przekroczeniu tego przychodu, to niestety nie będziesz mógł się rozliczać ryczałtem. Druga, druga taka pułapka, która na ciebie, na ciebie czyha, to jest to, że kurczę, niektóre czynności, ja nie mówię całej działalności, ale niektóre czynności wykluczają cię z podatku. Nie jest ich dużo, ale, ale są. I niestety, rozliczając się z tym podatkiem ryczałtowym, musisz, musisz na to uważać. Co cię, co cię wyrzuca, wyrzuca z, z ryczałtu? Przede wszystkim prowadzenie apteki. No ale to zakładając aptekę od razu wiesz, na jakie sobie, sobie możesz albo nie możesz pozwolić. Ale szukajmy takich rzeczy, które, które ciebie ni stąd, ni zowąd wyrzucą z ryczałtu. Załóżmy, że sprzedajesz jakieś rzeczy, perfumy, czy cokolwiek w dropshippingu, sprzedajesz internetowo, prowadzisz sklep internetowy i nagle się okazuje, że możesz ni stąd, ni zowąd zrobić interes, interes życia i sprzeda-, zacząć, zacząć, zacząć sprzedawać części samochodowe. Niestety pierwsza część sprzedana już cię wyrzuca z ryczałtu. Jak cię to wyrzuci z ryczałtu, to, to już nie masz wyboru, tylko musisz przejść na zasady ogólne, co może boleć, może być dla ciebie bardzo nieprzyjemnym roz-, doświadczeniem. Więc musisz uważać na to, co robisz. Trzecia pułapka jest podobna do drugiej, ale tu nie mówimy o możliwości wyrzucenia, e, ciebie z ryczałtu, ale o błędnym naliczeniu ryczałtu. Do, do końca dwudziestego, dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku stawek ryczałtowych było siedem. siedemnaście, piętnaście, dziesięć, osiem i pół, pięć i pół procent, trzy procent i dwa procent. I nastał Nowy Ład. Nowy Ład otworzył się na ryczałt w zasadzie dla wszystkich. Oprócz, tak jak wcześniej wspomniałem, kilku wyjątków, każdy mógł sobie wejść na ryczałt. Ale stawek się nagle zrobiło dziewięć, siedemnaście, piętnaście, czternaście, dwanaście, dziesięć, osiem i pół, pięć i pół, trzy procent i dwa procent. I co to dla nas znaczy? Stawka ryczałtu nie zależy od tego, jaką działalność prowadzisz, tylko co robisz, za co chcesz być, za co jesteś opodatkowany. Konkretną sprzedaż czy konkretną usługę. Co to znaczy? To znaczy, że w tym w jednym miesiącu możesz mieć kilka stawek podatkowych do różnych usług. I nie jest to takie proste, żeby tą stawkę podatkową poprawnie zinterpretować. Stawki podatkowe są zależne przede wszystkim od kodów P K W I U, czyli kodów usług. I jak to zwykle bywa, jak coś spróbujemy skodyfikować, to zawsze nam się to rozjedzie, a ty jesteś mistrzem. Nie po to prowadzisz działalność, żeby mieć jakieś ograniczenia, więc wpadasz na co chwilę na jakiś fajny pomysł zarobienia pieniędzy na czymś innym, jakąś inną usługę. No i wtedy trzeba usiąść i się zastanowić, jak ona ma być opodatkowana. To nie jest takie proste. Najlepiej byłoby zadać pytanie do gusu, takie pytanie można zadać odpłatnie, jaki numer P K W I U ma daną, dana, dana czynność, dana usługa. Więc pułapka jest, pułapka jest tu konkretna. Możemy, możemy źle naliczyć podatek. Pół biedy, jeżeli naliczymy za duży, Urząd Skarbowy dojdzie, dojdzie do wniosku podczas kontroli, że mogliśmy naliczyć mniejszy. Ale co, jeżeli naliczymy za mały? Urząd Skarbowy dojdzie do wniosku, że chcieliśmy go oszukać?
I tu jest właśnie, tu jest właśnie najważniejsza, najważniejsza pułapka i tu jest właśnie to, dlaczego, to o czym mówię, że powinieneś współpracować z biurem rachunkowym, nawet jak jesteś na ryczałcie. Co jeszcze? Generalnie musisz pamiętać o tym, że opodatkowanie zmieniamy raz w roku, więc z góry musisz wiedzieć, jak ten rok będzie dla ciebie wyglądał. Ile możesz zarobić, ile, ile przez to musi, będziesz musiał wydać. No niestety to wymaga od ciebie przemyślanej decyzji, planowania, analizy. No i, i, i w zasadzie co roku, co roku zachęcam do przyjrzenia się swojej działalności, pomyślenia, jakie mamy plany, czy chcesz w coś zainwestować, czy normalnie firma ma się prowadzić tak, jak się prowadzi. Niewątpliwym, niewątpliwą zaletą tego, tej formy opodatkowania jest możliwość zablokowania składki zdrowotnej, która teraz już wiesz, podejrzewam, że wiesz, że jest zależna od dochodów i od formy opodatkowania, możliwość zablokowania na pewnej maksymalnej kwocie. Kwota nie jest mała, to jest ponad tysiąc złotych, ale w niektórych sytuacjach to jest duża różnica. Dobra, więc jak uniknąć tych wszystkich pułapek, jak uniknąć tych problemów? Na pewno musisz przy-, przeprowadzić szczegółową analizę finansową swojej działalności, musisz zobaczyć, co ci się, co ci się bardziej opłaca. Proponuję wizytę, proponuję rozmowę z doradcą podatkowym, który pomoże za każdym razem sprawdzić, czy ryczałt jest korzystny, czy nie. Zadzwoń do swojego księgowego, do swojej księgowej. On na pewno ma jakiś namiar na doradcę podatkowego, bo sam księgowy no nie bardzo może ci w tym pomóc. To znaczy nie to, że nie umie, bo prawdopodobnie umie i, i, i zna się na tym doskonale, natomiast nie może zgodnie z prawem wam odpowiedzieć, odpowiedzieć na takie pytanie. Ewentualnie, żeby uniknąć tych pułap-, pułapek, no to regularnie, regularnie sprawdzaj, czy to co, czy za każdym razem jak zmieniasz pomysł na swój biznes, sprawdzaj, jak to wygląda w podatkach, czy, czy sobie przez to nie zrobisz krzywdy. Po tych wszystkich zastrzeżeniach, po tych wszystkich pułapkach możesz się zastanawiać, czy ryczałt jest w ogóle dla kogoś korzystny. Ale oczywiście, oczywiście, że tak. Ryczałt jest opłacalny dla firm z niskimi kosztami, które mogą w miarę przewidzieć swój przychód. Dla konsultantów, freelancerów Dla małych sklepów, czy nawet dużych sklepów internetowych, które już mają duży przychód. Tylko pamiętaj, że nie możesz sprzedawać wtedy części samochodowych. Ryczałt może obniżyć Twoje podatki. Dobra, mam nadzieję, że dzisiejsza dawka wiedzy przybliżyła Tobie, mistrzu, tajniki ryczałtu. Pomoże Ci uniknąć pułapek, które mogłyby Ci zaskoczyć. Pójdziesz do księgowego, do księgowej, powiesz, że fajną robotę robisz, nawet, nawet jeżeli jestem na ryczałcie. Pamiętaj, że y, największą bronią w walce o korzystne opodatkowanie jest wiedza. Co, teraz jak zawsze na koniec odcinka coś na temat tego soku jabłkowego, tak jak na początku zwróciłem uwagę, to jest akurat z Panamy, z Panamy, karaibski sok jabłkowy. Też z rodziny soków jabłkowych ulubionych, ulubionych przez żeglarzy, przez, pirat, przez piratów. Eee, no co, spróbujemy, nie? Najpierw oj, zapach. Bardzo wyczuwalny alkohol. Ale przez ten alkohol na pewno czuć wanilię, może troszeczkę orzechy. Ciężko powiedzieć. To co, smak? Tak jak przy poprzednim rumie, bardzo wyczuwalna nuta kawy, trochę wanilii, oj, troszeczkę pieprzny jest, <clears throat> bo to nie jest, no to nie jest tylko od alkoholu. Na pewno czuć jakieś przyprawy korzenne, ale mm, polecam. Jak zwykle, no niestety jabłek tutaj jest za mało. To co? To wszystko, drodzy, drogi mistrzu. Dzięki za wspólnie spędzony, spędzony czas. Nie zapomnij subskrybować kanału, postawić łapkę w górę. Udostępnij odcinek kolegom, może się przyda, kolegom przedsiębiorcom. To co, do, do zobaczenia w następnym odcinku, gdzie będziemy kontynuować naszą podróż po meandrach przedsiębiorczości i po ciekawych zakamarkach podatków. To co? Twoje zdrowie, Ty jesteś mistrzem, prowadzisz działalność gospodarczą. Ja jestem Wojtek, prowadzę biuro rachunkowe. Trzymaj się, cześć. Ale, ale diabeł tkwi, tkwi, tfu.